Następnym gołąbkiem, którego chciałbym przedstawić, jest gołąbek barwy nakrapianej. Takie tutaj ma białe koło oczu. O numerze PL 456, oczywiście 23 rok, 9913. I tutaj jest tak, też gołąb, są wszystkie gołębie, które tutaj są wyhodowane w boksach, to nie jest tam, że one są na gołębniku, tylko to wszystko jest w boksach hodowane. I teraz ojcem tego gołębia jest gołąbek 1166, który był zakupiony od Mariusza Chłopeckiego. 1166 jest synem 1215, czyli 1215 jest syn Hurricana, a z dołu jest samica 745 Rolanda i Denisa Faber, która zajęła drugie miejsce w locie finałowym na Giewoncie w 2017 roku i takiego gołąbka tutaj sobie sprowadziłem do swojej hodowli. No a dół jest samiczka znowuż 2004 od Irmera. Było to razem naparowane. Bardzo fajny gołąb wyszedł, samiczka. Nie jest to duży, na pewno samica, nie jest to taki duży gołąb, jest to średnia samiczka i myślę, że naprawdę ten gołąb tutaj jest też bardzo wartościowy, także jeżeli ktoś jest zainteresowany taką samiczką z tego łączenia, serdecznie zapraszam do aukcji.